Nawigatorem dwa tysiące piętnaście zostaje Grzegorz Sroczyński! Zapraszam na scenę!
All we need somebody to lean on. All we need somebody to lean on. All we need somebody to lean on. To lean on. To lean on. All we need somebody to lean on. All we need somebody to lean on.
Dobry wieczór, bardzo dziękuję. Pierwszy raz tu siedzę.
<laughs> Mamy nadzieję, że jeszcze nie ostatni. Miał pan okazję już wiele rozmów prowadzić w swojej karierze. Natomiast jeżeli miałby pan rozmawiać z Grzegorzem Sroczyńskim, jakie byłoby pana pierwsze pytanie?
A...
Dopiero zaczynam, chciałbym się dowiedzieć.
Nie umiem odpowiedzieć na to pytanie w, w sposób dobry, być może dlatego, że ja mam e, przez ostatnie tygodnie duży mętlik w głowie. E, pracuję jednocześnie nad jakimiś dwoma ważnymi rozmowami. W polityce dzieje się to, co dzieje i po prostu wy, wyduszenie z siebie odpowiedzi na jakieś pytanie, które byłaby nie, nie, które nie byłaby no, taka bardzo rozglątwiona, bym powiedział, jest bardzo trudne dla mnie. Zresztą słyszycie. No. Więc może następne pytanie bym prosił.
To może zacznijmy w takim razie troszkę prowokacyjnie. Mm, od złości, pańskiej złości na świat, która mm, myślę nadaje taki pęd i mm, nadaje panu sens tym tekstom, które pan pisze. Czy można właśnie tak powiedzieć, że, że to właśnie z tej złości one wynikają?
No tak, złość jest dobrą emocją. Karol Modzelewski powiedział mi, że człowiek działa jak się wkurzy, więc ja rzeczywiście często chwytam za pióro, jak się wkurzę. Natomiast niestety to nie jest za każdym razem ta złość nie prowadzi do dobrego efektu. Ja bardzo często piszę, bo wy nagrodziliście mnie w kategorii publicystyka, czyli nie za wywiady, tylko właśnie za te kawałki, które ja piszę do dużego formatu i na wyborczą kropka p l. I one często są pisane Ze złości, a potem trzeba je trzy razy, że tak powiem, odsysać z tej złości. To znaczy najpierw ja wysyłam swojemu redaktorowi, on mówi, że to absolutnie nie przejdzie, bo to jest chamskie, więc ja to jeszcze raz piszę. Potem to wisi na, już wydrukowane na ścianie, tak zwanej ścianie płaczu, przychodzi któryś z naczelnych i jęczy, że to jest za chamskie i że to tak nie można. I te uwagi nie dotyczą tego, że, że oni się nie zgadzają z tym, co ja piszę, bo często tak jest, ale bardziej one dotyczą tego, że to, te teksty są za ostre. Ja nie uważam, to znaczy ja, ja inaczej nie potrafię napisać yy, tekstu publicystycznego niż na złości, ale nie uważam, żeby to była dobra recepta na przykład dla studentów dziennikarstwa, którzy tutaj siedzą. To nie jest, to, to, to nie zawsze dobrze działa.
Mimo tych wielokrotnych poprawek w dalszym ciągu można poczuć tą złość w tekstach. Chociażby wspomnę tutaj list do Cwaniaka, gdzie używa pan słów to gówno czy wierna mendo, a mimo wszystko one nie rażą, mimo wszystko nie, nie odrzucają czytelnika, ale podkreślają to, co należyte. W jaki sposób osiągnąć taki efekt?
No może właśnie, no, czy używać słów mendo i tak dalej. No to, to jest właśnie, użył pan, przypomniał pan sło, sło, słowa z mojego tekstu, których w zasadzie, mm, których pewno drugi raz bym nie napisał. Choćby dlatego, że tydzień później dziewczyna, która pracuje w gazecie kropka pe el, która pracowała na takiej linii, telelinii, prawda, i sprzedawała tam te, te różne niepotrzebne produkty, poczuła się tym tekstem bardzo obrażona. Tłumaczyła też, dlaczego musiała, czy jej zdaniem musiała w takim miejscu pracować. To wszystko jest bardzo skomplikowane, to znaczy efekt osiąga się rzeczywiście pewnym uproszczeniem i pewnym, pewnym wyostrzeniem. Bardzo trudno jest zorientować się, gdzie jest, gdzie jest ta granica, kiedy przechodzi się na złą stronę, no, po prostu. Ja nie wiem, czy mi się zawsze udaje tę jakby taką powściągliwość zachować, tak? Ale od tego są właśnie redaktorzy w gazecie, którzy, którzy mnie pilnują.
Mimo tego rzadko kiedy można się spotkać z ostrą krytyką pana tekstów, rzadko kto chce wchodzić w polemikę, taką merytoryczną polemikę z panem. Czy jest jakaś, powiedzmy, metoda Sroczyńskiego na to, aby napisać dobry, dobitny tekst, do którego mało kto będzie mógł mieć zarzuty?
Te teksty powstają długo, zwłaszcza myślę tutaj o wywiadach. Ja potrafię pisać wywiad i miesiąc, ale pocieszam się, że Teresa Torańska pisała wywiady po pół roku, więc myślę, że czas. Trzeba po prostu dużo, nie wiem, dużo czytać, dużo poświęcić czasu. To znaczy, to nie jest tak, że my Czasami się to zdarza, ale rzadko, że my jesteśmy w stanie wyprodukować takie efektowne, prawda, efektowne strzały i że to tak szybko powstaje. No to jest efekt jednak y, pięciu lektur, w tym powieści, bo ja uważam, że dziennikarz dzisiaj powinien czytać powieści. To jest niesamowite, znaczy dla mnie to, to, to jest niesamowita ważna taka przestrzeń za pracy zawodowej, czytanie współczesnych powieści. E, trzeba mieć taką przestrzeń na namysł, no i trzeba mieć tą złość. I to wszystko tak się jakoś razem pewno, no nie wiem, no uzupełnia.
Taką właśnie złość, siłę, siłę, aby podążać za swoimi ideałami miał pan, myślę, od samego początku swojej kariery, ponieważ rzucił pan chociażby studia dziennikarskie, a i teraz nie boi się pan wchodzić w polemikę i krytykować nawet kolegów z branży. Czy...
No to jest tak, właśnie, bo pan pytał, jak to, dlaczego te teksty, niektóre z nich budzą takie emocje. Myślę, że dlatego, że w, u nas są takie oczywiście osoby, ale jednak jest coś takiego jak taka klanowość, to znaczy rzadko udaje się walić we własne środowisko. Jest mało takich osób, które to robią. Ja to robię nie dlatego, że jestem jakoś przesadnie odważny, tylko po prostu taką mam konstrukcję psychologiczną, że sprawia mi to, nie wiem, no nie chcę powiedzieć przyjemność, ale po prostu rzeczywiście lubię uprawiać taki rodzaj autokrytyki. Więc te teksty często odnoszą się do własnego środowiska, może dlatego się też wyróżniają. Jak pan wspomniał też o moich początkach, to tutaj jest człowiek, dzisiaj spotkałem osobę, która, dzięki której jestem dziennikarzem. Spotkałem Piotra Pytlakowskiego, który zaprosił mnie do działu reportażu na samym początku, było, nie wiem, dwadzieścia lat temu w dzienniku Życie.
Oczywiście brawa, prosimy o brawa.
I jest, pewno jakoś nie umiem mu tego powiedzieć bezpośrednio, ale jest dla mnie ważną osobą w takiej mojej przestrzeni we, w świecie wewnętrznym. Więc to, że jestem dzisiaj nagrodzony za publicystykę, jest dosyć zaskakujące, bo po pierwsze jestem reporterem, po drugie robię wywiady, a te teksty publicystyczne są trochę tak na doczepkę. No, no ale dziękuję, dziękuję, to bardzo miłe.
Widocznie, widocznie właśnie z tego, z tego luzu być może właśnie dzięki tej doczepce udaje się taki panu efekt osiągnąć. Nawigator dwa tysiące piętnaście, Grzegorz Sroczyński. Gratuluję raz jeszcze.
Oh, we need somebody to lean on. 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 To lean on. To lean on. Oh, we need somebody to lean on. All we need somebody to lean on.